Armia Poznań oraz Armia Pomorze. Cały czas prowadzone są działania ofensywne na południe od Bzury. Zachodni pas obrony znajduje się już na linii Włocławek-Koło. Armia Łódź wycofuje się po linii Mszczonów-Warszawa, cały czas będąc pod oddziaływaniem ze strony przeciwnika. Armia Małopolska. Jej pozycje na linii Sanu zostają przełamane, a jednostki wycofują się na wschód. Armia Kraków skutecznie broni się na linii Wisły, nie dopuszczając do przełamania. SGO Narew. Wojska odchodzą z nad rzeki i przebijają się na południowy wschód. Armia Modlin. Załoga twierdzy broni się już na przedpolach, a pozostałe pododdziały odchodzą na południe, znajdują się w rejonie Siedlec i Garwolina. Powstaje samodzielna grupa operacyjna Polesie w rejonie Kobrynia, a wschodnia Polska zostaje podzielona na front północny i front południowy.